Hej, siemaneczko, ja jestem Mateusz i w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, gramy w Cleverbota. Tak, nie wiem, jak wiecie, nie możecie nie wiedzieć, co to jest za gra, a może pewnie z was większość wie. I tak mam, tak dzisiaj sobie pomyślałem, że może w nią dziś zagramy. Więc zostawcie łapeczkę w górę, subskrypcję, jeśli nie chcecie nic przegapić i no, może się przywitajmy jakoś. Na przykład hej. I zobaczymy, co odpowie. Are do you? E, chyba piszę po angielsku. Wow. Super. Co? Pisz po polsku. Jest. Jak się masz? Dobrze, a ty? No dobrze. Widzicie, widzowie, co robisz? Nagrywam. A co miałbym robić? A co nagrywasz? No piszę ciebie. Ciebie. <laughs> Jak? Żartuję. Uch. Piszę Fortnite'a. Protego? Minecrafta? Piszę o tak. Minecrafta nie lubię. A ja tak. I Fortnite, Fortnite też. To fajnie. <laughs> No, a jak? No normalnie. Czyli? Pani się widzę pisze. Czemu normalnie? Ty mi powiedz. Ale ja nie wiem. To ja też. To ja też. Porozmawiajmy poważnie. No. Ciekawe o czym? Nie wiem. Ja też nie wiem. Nie wiem. Chcę o czymś... Chcę... Chcę może porozmawiać o czymś, ale nie wiem o czym. Może dzieci? Co? Jakie dzieci? No, nasze. <laughs> Co?
<laughs> Widzowie, napiszę, że mamy dzieci. Napiszę jakie? Ortograficzne. Nie mamy dzieci. Padaj. Nie lubię cię. Myślę, że tak. Ja ciebie... <laughs> Widzowie. Mówi, że możemy zrobić dzieci, a potem, że mnie też. To może napiszmy... Co można napisać? Jak, jak macie pomysł, oczywiście możecie w ten pisać, jakie mamy rzeczy. Dobra, ja bym napisał Are you okay? Are you okay? Yes, I'm fine. Ok. How are you? Nie wiem. Właśnie. <laughs> Co robisz w wolnym, wolnym czasie? Dowiemy się, co robi w wolnym czasie. Pustkowo. Ale co to jest pustkowo? To Minecraft. A! Grasz w Minecrafta? Nie, nie lubię. Czego? Z tobą. Co z, ze mną? No ale co no? Mówi, że nie... Gra. Ja pytam się, co robi w wolnym czasie. Ona pisze, że on, czy ona, nie wiem, kto to. Ten Cleverbot mówi, że gra, że gra w, nie wiem. To, co od razu. Czyli co od razu? A co chcesz robić? Co chcę robić? Chcę grać. W co? W Fortnite'a. Jest, Majle. Nie rozumiem. Ja też. Kim jesteś i czym się zajmujesz?
Jedzeniem. Aha. Wierzysz w Boga? Tak. Wierzę, widzowie. A ja nie. Dlaczego? Napiszemy, bo jesteś maszyną. Nie. Tak. Nie. Zobaczymy, czy <laughs> będzie tak, nie, tak, nie. Czego? Nie. Czego? Czego? Ja też napiszę czego. Nie, ja będziemy przedrzeźniać. Cleverbota. Nie. Nie. Co nie? Ci nie. Nie. <laughs> No hej. Przedrzeźniamy się z Cleverbot'em. <laughs> Przedrzeźniamy się z Cleverem po... Z Cleverbot'em. Przedrzeźniamy się. Przedrzeźniamy Cleverbota. Przynajmniej ze mną? <laughs> Zobaczymy, co odpisze, jak będziemy przedrzeźniać. Nie pa. Nie pa. Pa, pa, pa. Nie wiem, co to jest, widzowie. Ale moim zdaniem powinniśmy... Ok, pa. Ok, pa. Będziemy tak cały czas się przedrzeźniać. Pa, pa, pa. Pa, pa. Pa. A, o jedno mniej napisałem. Myśl. Cześć. Chcemy, o, napisałem coś takiego. <laughs> Ciekawe, czy się skapnie, co to w ogóle znaczy. Ona myśli fajnie. Co lubisz robić? Oto napiszemy. Patrzcie, napisała, a masz dziewczynę? Napiszę coś takiego. A chłopaka? Ciekawe, czy wie, co to znaczy.
No, dziewczyną. Chcesz być moim chłopakiem? Piszę, nie. <laughs> No właśnie, a ja jestem chłopakiem. Będziemy tak robić. Co on kocha? Nie, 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 nie. Od czego zależy? Ja chcę coś napisać, no. A ty? Co ja? Ja jestem chłopakiem. A ja dziewczyną, a nie chłopakiem. Mówiłeś, że jesteś chłopakiem. Ale jestem... Boże. Spis mówił, że jest chłopakiem, ale... Hmm. To kim? O, chłopako, dziewczyna. Nie chcę im się wierzyć. Słuchaj, napiszemy... Ma... Ile kosztuje twój komputer? Nie stać cię. Ile masz lat? Mam na imię osiemnaście lat. Dziwne. Mm, napiszmy, a ja sto, ja mam tyle. D D napisałem, okej. Nie okej, tylko nie. Ok, nie. <laughs> Będziemy się przyzwyczaić. Jaki masz kolor bluzki? Nie. Nie wiem, takie. A chcesz mieć? Co? Dzieci? Nie. Okej. Jak? O, napiszemy, czemu jesteś Cleverbotem? O. Ty. Co ja? Czy ty masz co? Dziewczynę? Nie.
Jesteś samotny? Nie. Dziwne. A z kim? Z nikim. Jestem szczęśliwy by, byciem sam. No. Co chcesz? Na, ra- na razie nie. Co nie? Ja jestem człowiekiem, a ty botem? Nie. Nie, ja jestem człowiekiem. A aha, nie, ha, ja człowiekiem, pa. Co pa? Pa i jesteś człowiekiem? A co miałabym nie być? A, a co miałbym nie być? To z kim jesteś? Z nikim. O Boże, pisz tyle razy. Coś z ciebie wyrośnie. To, to co trzeba. Masz kajdanki? Nie. Ale mo cię aresztować. Chętnie. <laughs> Ten Cleverbot chce zostać aresztowany. Chodź do domu. Ale gdzie mieszkasz? Nigdzie. To czemu mówisz idę? Bo idę do domu. Tylko dobrze. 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 I love you? Nie. Czemu nie? Ja po, po... Dobra. Nie.
Cleverbot chyba się zaczął. To nie ma. Jak ci idzie na studiach? O, dobrze. Jaki profil wybrałeś? O, jaki, czego? Profil na studiach. Już, ja już po studiach. Aha. To pa. Aha. Co? Żegnaj. I, idę stąd. Tąd. Więc to, tąd, a tem. Pa. Pa, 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 pa. No pa. Cześć. Nie, nie lubię cię. Żegnaj. Widzowie, dziękuję wam za oglądanie. Ja się z wami żegnam. No i... Nie, dobra. No i papa. Pa.